Hej, witam was serdecznie z tej strony Hallack. Słuchajcie, podobno dzisiaj Mikołajki, więc jeżeli ktoś z was ma czas, to serdecznie zapraszam na stream. Yy, Będzie to stream z nagrodami. Wczoraj było polowanie na klocki Kobi, dzisiaj będzie polowanie na dużo lepsze rzeczy, a przynajmniej tak mi się wydaje, bo klocki klockami. Cóż takiego dzisiaj? Otóż spotykamy się o godzinie dwudziestej pierwszej albo dwudziestej pierwszej trzydzieści. Tutaj w stuprocentowej pewności nie mam, czy już się to zacznie o dwudziestej pierwszej. Mam nadzieję, że no ci młodsi widzowie też się stawią, ponieważ rodzice chyba dzisiaj w taki wieczór wam pozwolą na to, <laughs> co będzie do wygrania i jak będzie do wygrania. Otóż polowanie na szczura chyba jest najbardziej taką widowiskową, najfajniejszą konkurencją i właśnie to będziemy robić. Spotykamy się na serwerze E U dwa, zwykłym serwerze, od razu mówię, nie testowym. I do wygrania będzie tak. Po pierwsze, ja tutaj sobie to przygotowałem, takie słuchawki. E, oczywiście pamiętacie, że no, dla tych, którzy nie śledzą informacji na moim kanale, mogę powiedzieć, iż co jakiś czas dostaję od kogoś, od jakiegoś producenta sprzęt, żeby przetestować, zrobić film. Taka wiadomo forma re- reklamy. No, chyba że mi się sprzęt nie spodoba, to wtedy już trochę gorzej <laughs> będzie. To pewnie już nic nie dostanę. W każdym razie postanowiłem jakiś czas temu, że to, co dostałem od Sharkoona, dostaniecie wy. Ja na szczęście tutaj i słuchawki mam, bo sobie nowe niedawno kupiłem. Kartę dźwiękową mam w komputerze, więc też nie potrzebuję. Koszulkę, która tutaj jest, no to jest na mnie za mała, to jest L K, ja jestem trochę większy chłopak. No i cóż, będziecie mogli wygrać te słuchawki, to są słuchawki Sharkoon H dziesięć. Da, bardzo ciekawe słuchawki. Od razu też powiem kolejną rzecz. Już recenzję tego zrobiłem, w tym tygodniu dostaniecie recenzję. Przetrzymałem wszystko do Mikołajek, tak żeby tutaj wszystko zagrało. Także słuchaweczki będziecie mogli wygrać. Następną rzeczą jest coś takiego, wygląda dosyć futurystycznie. Jest to podstawka pod słuchawki, czyli w tym miejscu się wiesza. Natomiast jest tutaj zintegrowana karta dźwiękowa siedem jeden. Bardzo fajne to jest rozwiązanie. Nawet się zdziwiłem, chyba gdybym nie miał swojej karty, to na pewno bym to sobie zostawił. Także na to można powiesić słuchawki, od razu je podłączyć do tego. Podgłaszanie tutaj jest także super, super sprawa. O, tak to wygląda normalnie.
No i co? Ja teraz, żeby mieć dobry humor, idę za chwileczkę do Biedroneczki, żeby zrobić jakieś zakupy dobrego jedzenia, bo dzisiaj taki może trochę niech będzie wyjątkowy <laughs> ten wieczór, a jak będę w dobrym humorze, to może jeszcze jakaś tam nagroda się znajdzie. W każdym razie zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę stawić się na streama. Stream oczywiście tutaj na Hitboxie, czyli link do niego będziecie mieli pod filmem. Przygotujcie sobie do konkurencji artylerię poziomu do piątego, czyli poziomy dwa, trzy, cztery i pięć mogą być, oraz tak zwane szczurki, ponieważ to polowanie typowe na szczura będzie, i tutaj czołgi do trzeciego poziomu jak najszybsze, bo będziecie musieli e, po prostu uciekać przed babokami, przed myśliwymi. No i to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. W jaki sposób dostaniecie się na polowanie, to wszystko wyjdzie już na miejscu, także nie musicie teraz wiedzieć. E, powinno być, e, powinno być fajnie. No i się pobawimy. Wiadomo, że tych nagród nie jest dużo, ale przynajmniej jeżeli ktoś nie wygra nic, to mam nadzieję, że będzie dobrze się bawił, uganiając albo uciekając <laughs> przed innymi. Dobra, to tyle. Żegnam się z wami, moi drodzy. Do usłyszenia.